Wrześniak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, trenerze. Skąd pomysł na fundację? Jaki miała cel i jakie ma marzenia?
Pomysł na fundację wziął się gdzieś półtora roku temu. Najpierw powstała wspólnota ludzi związanych ze środowiskiem piłkarskim, ludzi, którzy od czasu do czasu spotykali się po to, żeby się wspólnie pomodlić. I po jakimś czasie, po 2 latach takich spotkań, urodził się pomysł, żeby oprócz modlitwy spróbować się podzielić z innymi tym, co mamy, żeby dać dzieciom troszkę radości, trochę uśmiechu, żeby się podzielić nie tylko finansowo, ale też tymi talentami, które każdy z nas ma. I tak krok po kroku, choć to na początku wydawało się takie szalone <laughs> i niemożliwe do zrealizowania, udało się tą fundację założyć. Ona powstała i została zarejestrowana w marcu 2015 roku z myślą o tym, żeby pomagać dzieciom, żeby zorganizować środowisko piłkarskie, skrzyknąć się, zaapelować do ludzi, którzy grają w piłkę, którzy trenują, którzy działają w piłce, do rodziców też i dzieci, które grają w piłkę, i poprosić ich o to, żeby coś od siebie dali. Czy to swój czas, czy to jakiś talent, który mają, który posiadają, czy też jakieś drobne środki finansowe, które później można spożytkować na to, żeby pomóc dzieciaczkom. Także taka była geneza, tak to się wszystko zaczęło i tak trwa do dzisiaj i chyba się rozwija.
Start niewielki, bo to tylko rok, a czasy teraz trudne, często biegamy, nie ma czasu się zatrzymać, też ciężko czasami finansowo. Czy coś się udało Fundacji dla Dzieci zrobić? Coś się wydarzyło?
Coś się udało, tak, coś się udało, bo tak jak mówiłem na początku, ona powstała w marcu, natomiast udało się zorganizować już w sierpniu też 2015 roku obóz w Gutowie, w takim pięknym ośrodku piłkarskim, no bo przecież skoro jest to dar środowiska piłkarskiego, to tak musiało być.
Tak, środowiska piłkarskiego, słusznie.
Udało się zorganizować obóz dla dzieci. Pojechało 23 dzieci z całej Polski, z, można powiedzieć, 4 zakątków, bo byli i z północy, i z południa, i z zachodu, i ze wschodu Polski dzieciaki. Także był pełny hotel.
Byli trenerzy na tym obozie, były dziewczyny, wolontariuszki, które pomagały. Było dużo zabawy, było sporo uśmiechu, było też pełno takich trudnych, ale też i wzruszających, pięknych chwil z tym związanych. Oczywiście obóz był całkowicie darmowy dla dzieci. Dzieci nic za to nie płaciły, wszystko to było darem. Byliśmy na meczu Legia Warszawa, Korona Kielce, także też dla wielu osób było to duże przeżycie. Niektórzy byli pierwszy raz na tym stadionie. Także sporo się tam wydarzyło. To był taki, można powiedzieć, sztandarowy projekt fundacji, bo tak myśleliśmy o tym właśnie, żeby w taki sposób pomagać. Czyli dając uśmiech, dając radość, dając możliwość wyjazdu. Później zorganizowaliśmy jeszcze dwa wyjazdy na mecze reprezentacji Polski kobiet. Pojechaliśmy z dziećmi do Tychów na mecz Polska-Słowacja, tam eliminacja Mistrzostw Europy. Pojechało około 40 dzieci. Później mecz w Jeleniej Górze, Polska-Holandia, mecz towarzyski też reprezentacji Polski kobiet z zachodniej Polski, około 20-25 dzieciaków pojechało na ten mecz. Także to były te rzeczy takie początkowe, zorganizowane w 2015 roku. Był też piękny moment pod koniec roku, gdzie młodzież, która otrzymała pomoc od fundacji, bądź też w jakiś sposób uczestniczyła pośrednio w tej pomocy, czyli rodzeństwo na przykład tych ludzi, którzy byli na obozie, albo wolontariusze, którzy w jakiś sposób uczestniczyli, zorganizowali sami z własnej inicjatywy koncert kolęd w grudniu. Odbyło się właśnie tutaj takie spore spotkanie. Pani zresztą też była.
Owszem, piękne spotkanie.
Także tak jest. Także sobie pokolędowaliśmy, posiedzieliśmy.
Potwierdzam.
No i teraz jest przed nami kolejny rok. Znowu jest pomysł na to, żeby pojechać na obóz. Znowu chcemy pojechać na jakieś mecze. Znowu chcemy zorganizować, tym razem chcemy coś nowego, chcemy zorganizować.
No właśnie, przed Państwem następne piękne wydarzenie, bo tak brzmi, Turniej Zwycięzców. Po co turniej, dlaczego, co może dać?
Tak, na którymś spotkaniu ludzi fundacji, na takim zwykłym, codziennym, znaczy takim roboczym spotkaniu pojawił się ten pomysł. Wymyślił go Marcin Chmura.
Żeby zorganizować turniej, mnie się ten pomysł strasznie podoba, bo on się wpisuje, znaczy wszystkim nam się podoba, bo on się dokładnie wpisuje w to, co chcemy robić, prawda? Czyli ten pomysł jest idealnie tym, co chce robić fundacja. Dzieci i dorośli będą się wspólnie bawić i będą przy okazji, będziemy zbierać środki, żeby pomóc znowu kolejnym dzieciom innym. Czyli tak naprawdę o to nam najbardziej chodzi. Turniej rozwija się w niesamowitym tempie. Jest jakiś taki dobry klimat wokół tego turnieju. Ja nie uczestniczę jakoś tak bezpośrednio, nie zajmuję się organizacją tego turnieju, ale cały czas patrzę, co się dzieje wokół i widzę, że jest coraz więcej ludzi, którzy dają serce, którzy dają czas, którzy dają wszystko, co mają najlepszego, żeby ten turniej wypadł jak najlepiej. Pojawiają się ludzie z zewnątrz, firmy, które chcą się zaangażować, które się dzielą znowu tym, co mogą, czy to jakimiś upominkami, czy gadżetami, czy finansowo. Nie sposób tutaj wymieniać wszystkich, zresztą nawet dokładnie nie pamiętam wszystkich firm. Oczywiście będziemy chcieli im wszystkim podziękować. Już dziękujemy serdecznie za to, że się zaangażowali. Ale przede wszystkim cała masa dzieci, która weźmie w tym wszystkim udział. 24 zespoły tutaj w Krakowie w tym turnieju. Także bardzo liczne grono. Do tego ma być jeszcze turniej organizowany w Elblągu, w troszkę w innym terminie, o tej samej nazwie. Także no, coś się dzieje. Ta nazwa Turniej Zwycięzców też ona nie wzięła się znikąd, bo turniej jest w 100% charytatywny, wszystko zostanie przeznaczone na pomoc dzieciom, co uda się uzyskać z tego turnieju. I tak naprawdę nie chodzi nam tutaj o to, kto ten turniej wygra. Chodzi o to, że ta nazwa wzięła się stąd, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy zwycięzcami, czyli wszyscy, którzy w tym turnieju w jakikolwiek sposób biorą udział, w jakikolwiek sposób się zaangażowali, są zwycięzcami, bo pomogli drugiemu człowiekowi. Tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi.
Teraz rozumiem ideę.
To jest nazwa tego turnieju.
Cudownie, w takim razie tak, faktycznie to, co już Państwo zrobili dla tych dzieci, co udało się już osiągnąć, myślę, jest godne wielkiego podziwu. Wierzymy, że fundacja będzie dalej zwycięzcą. Udaje jej się spełniać każde swoje plany. Ostatnie pytanie. Trener ma kontakt z dziećmi, trener trenuje dzieci. Jak trener uważa, czym ta piłka nożna powinna dla dzieci być? Jak powinni do niej podchodzić? Co ona im może dać?
No tak.
Piłka nożna musi dawać radość. Musi dawać. To jest jakby podstawowa sprawa. Oczywiście dzisiaj, jak się patrzy na piłkę nożną w tą największym wydaniu, to są pieniądze. Pierwsze co to rzuca się na język słowo pieniądze. Ale tak naprawdę początek sportu, nie tylko piłki nożnej, ta główna idea i główne przesłanie sportu i piłki nożnej to nie tylko sukces, to nie tylko pieniądze. To właśnie przede wszystkim radość, to szczęście z tego, co się robi. To też i w dużej mierze aspekt wychowawczy. To kształtowanie cech, niezbędny poprzez sport, poprzez piłkę, kształtowanie tych cech, które później w życiu człowieka będą bardzo potrzebne. I wiadomo, że bardzo dużo młodzieży, bardzo dużo dzieci gra w piłkę. Nie każdemu będzie dane osiągnąć ten największy poziom, największy sukces. Ale to, czego nauczy się, jak wykształci w sobie te cechy, odpowiedzialność, punktualność w grupie, umiejętność rywalizacji, uczciwej rywalizacji, to zostanie najlepsze. Nie? Także dla mnie sport to właśnie to, nie tylko sukces, nie tylko pieniądze.
Bardzo dziękuję za wywiad i za wszystko, co robi Pan dla drugiego człowieka, zwłaszcza tego najmniejszego, który czasami jest bezbronny, niewinny, nie zawsze mu się losy układają. Dziękuję bardzo.
To ja dziękuję, bo wy robicie więcej niż ja. <laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, trenerze.